Szymborska. Kot w pustym mieszkaniu. Umrzeć. Tego się nie robi kotu. Bo co ma począć kot w pustym mieszkaniu? Drapywać się na ściany, ocierać między meblami. Nic niby tu nie zmienione, a jednak pozamieniane, niby nie przesunięte, a jednak porozsuwane i wieczorami lampa już nie świeci. Słychać kroki na schodach, ale to nie te. Ręka co kładzie rybę na talerzych, Także nie ta co kładła. Coś tu się nie zaczyna o swojej zwykłej porze. Coś tu się nie odbywa jak powinno. Ktoś tutaj był i był, a potem nagle zniknął i uporczywie jego nie ma. Do wszystkich szaf się zajrzało, przez półki przebiegło, wcisnęło się pod dywan i sprawdziło. Nawet złamało zakaz i rozrzuciło papiery. Co więcej jest do zrobienia? Spać i czekać. Niech no on tylko wróci. Niech no się pokaże, już on się dowie, że tak z kotem nie można będzie się szło w jego stronę, jakby się wcale nie chciało, pomalutku, na bardzo obrażonych łapach, o żadnych skoków pisków na początek.